Tak wygląda y, moja lewa strona twarzy, y, rozprowadzona tą gąbeczką y, podkładu. Co? Hej, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was kolejny filmik. W dzisiejszym filmie pokażę Wam test dwóch gąbeczek do makijażu. Ta różowa to jest gąbeczka z Makeup Revolution oraz gąbeczkę z Real Techniques. Obie gąbeczki są na razie suche, wyglądają w ten sposób. Na samym początku już mogę stwierdzić, że ta z, z Makeup Revolution jest trochę twardsza od tej. Zaraz pójdę je zmoczyć i zobaczymy, jak będą się sprawować. Dobra, ja już gąbeczki z, zmoczyłam. Tak, zmoczyłam je oczywiście w letniej wodzie. Wtedy najbardziej tak nabierają kształtu i rosną te gąbeczki. No i tak wyglądają po zmoczeniu się. Powiększyły się i tak jak wcześniej już mówiłam, ta wydaje mi się cały czas bardziej sprężysta i mięk-, bardziej miękka od tej. Ta z Makeup Revolution nie jest taka sprężysta, trudniej jakoś ym, nabiera kształtu z powrotem. No taka zdecydowanie jest twardsza. Dobra, to przechodzimy do testu. Zrobię tak, że połowę twarzy nałożę podkład tą gąbeczką, a na drugiej połowie twarzy rozprowadzę podkład tą gąbeczką z, z Real Techniques. Podkład, jakiego będę używać, to Maybelline Affinimatte numer zero trzy Light Sand Beige. Nałożę niewielką ilość tego podkładu. Na razie zrobimy połowę twarzy i zrobię tak jak zwykle, czyli najpierw nałożę kropeczki, a potem będę rozprowadzać podkład gąbeczką z Makeup Revolution. Biorę gąbeczkę, moczę dupkę tak jakby w tym podkładzie. No i patrzcie, no nie rozprowadził się ten podkład po całej powierzchni, tylko tak jakby wsiąkł do środka. Nie wiem, czy, to, to mo-, czy możecie to zauważyć. Wydaje mi się, że trochę pije ten podkład. Tu już nie mam nic.
No dobra, zobaczymy, czy w ogóle wystarczy to, co nałożyłam sobie na, na bok dłoni. I stemplujemy. Ta gąbeczka wydaje takie dziwne dźwięki, takie uderzanie. Słychać takie uderzanie tą gąbeczką po, po, po twarzy. Nie wiem, może to usłyszycie. Nie jest miękka ta, yy, ta gąbeczka. A tutaj już można zobaczyć, że no, yy, rozprowadził się ten podkład po powierzchni tej dupeczki. Ale nie sądzę, żeby mi wystarczyła ta ilość y, tego podkładu na twarzy, na tej połowie. Chyba trochę dołożę, bo tutaj nie przykrył mi y, moich y, nieprzyjaciół. Y, I tutaj. Tak, zdecydowanie to nie wystarczy. Czyli dobrze, to nałożę odrobinę jeszcze tego podkładu na dłoń. I bezpośrednio już będę moczyć na dłoni gąbeczkę i dołożę sobie tu na czole i na nosie, bo na nosie też mi nie, nie starczyło tego podkładu. Dobra. I tak wygląda moja lewa strona twarzy, na której rozprowadzony był podkład tą gąbeczką. Wydaje mi się, że rozłożył się równomiernie ten podkład tutaj na, na dupce, <laughs> tak jakby tej gąbeczki, ale nie, nie przykryło mi drugi raz tutaj tych moich yy, nieprzyjaciół. Wykończenie takie świetliste nie jest. To może przez ten podkład też, bo to jest trochę matujący. No dobra, taka jest różnica. Teraz nałożymy podkład gąbeczką z Real Techniques. Nakładam na drugą, na drugi bok dłoni tą, taką samą ilość podkładu.
Zobaczymy, czy wypije tyle samo podkładu, co tamta gąbeczka. Ale nie, ta jest zdecydowanie bardziej miękka i sprężysta niż ta z Makeup Revolution. I zrobimy tak samo, czyli najpierw kropeczki i będziemy nakładać podkład tą y, większą stroną, bokiem, większym bokiem y, tej gąbeczki. I zobaczymy, czy będzie wypijać tyle samo podkładu, co tamta. Ale już mogę zauważyć różnicę. Tą gąbeczką osiągam większe krycie niż tamtą z Makeup Revolution. Jak myślicie? Bo ja widzę, że to krycie jest lepsze. I nawet starczyło mi podkładu. Nalałam tyle samo podkładu, co, ym, co wcześniej, a jest dużo, dużo większe krycie i nie wypija tego podkładu tak bardzo. Nawet mi trochę zostało. Dobra, zbiorę resztę i doklepię sobie. Tak wygląda już ym, nałożony podkład tymi gąbeczkami. I myślę, że zdecydowanie ta jest lepsza. Ona jest, jak już wspominałam kilka razy, dużo bardziej sprężysta, a ta szybciej tak jakby powraca do swojego kształtu. Ta jest twardsza, nie da się jej tak mocno ugniatać jak tej. Ta nie wypiła tyle podkładu, co, co ta z Makeup Revolution. Przy tej musiałam dołożyć jeszcze, żeby osiągnąć takie krycie jak tutaj przy tak jakby jednej warstwie. Wiecie co, postanowiłam jeszcze, że rozprowadzę tymi gąbeczkami korektor pod oczami, bo do tego też się super sprawdza przecież taka, przecież taka gąbeczka. I ja ostatnio bardzo lubię rozprowadzać korektor gąbeczkami, także zrobimy tak samo jak w przypadku podkładu. Nałożymy taki trójkącik tutaj w zagłębieniu.
Dobra, korektor już jest rozprowadzony, jak widać. Równomiernie rozprowadził mi korektor pod oczami. I teraz y, przypudruję go, przypudruję korektor tą samą gąbeczką i pudrem y, z Wibo Fixing Powder. I to samo na y, prawej stronie. Korektor z Catrice Liquid Camouflage i to samo trójkącik tutaj w zagłębieniu i gąbeczka z Real Techniques. Przy okazji powiem Wam jeszcze, że trafiłam na tę gąbeczkę, nie, nie kupiłam jej w internecie, trafiłam ją przypadkowo w Rossmannie i cena była taka sama jak w internecie. Zresztą ta gąbeczka z Makeup Revolution kosztuje podobnie do tej, czyli około trzydzieści złotych. I zrobię to samo, przypudruję, yy, przypudruję tym samym pudrem. Korektor już przygotowany, także wykończę makijaż i zaraz do Was wracam. Dobra, wracam do Was. Wykończyłam już cały makijaż, nagrałam y, test dwóch produktów. Y, nie wiem, który filmik się pojawi najpierw, czy test gąbeczek, czy właśnie ten następny. Ale wracając do podsumowania tych gąbeczek, no tak może. Ym, cena tych gąbeczek podobna, dostępność lepiej dostępny jest chyba, wydaje mi się, ta gąbeczka, bo można już je dostać w Rossmannie. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Ym, miękkość. Zdecydowanie bardziej miękka jest ta. Lepsze krycie można nią osiągnąć tą gąbeczką z Real Techniques. No i nie wypija tego podkładu tak bardzo jak ta. I jeżeli miałabym się zdecydować na jedną, to wzięłabym zdecydowanie bardziej tą. Polecam Wam serdecznie najbardziej tą, tą gąbeczkę. Także jeżeli test dla Was był przydatny, to dajcie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, no i dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, pa!